Ostatnie popraweczki zrobione, więc gotów na The Winged dwa tysiące dwudziesty trzeci. Hello, beautiful people! Witajcie! Koniec roku już zbliża się dużymi krokami. Na samym początku już chciałbym Wam życzyć najlepszego roku, jakiego doznacie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, żeby Wam się, prawda, dobrze wiodło i żeby spełniły się Wasze marzenia. No tak, niektórzy dwa tysiące dwudziestego trzeciego mają plan wrócić do treningów. Niektórzy mają plan zwiększyć y, moc swoich treningów. Niektórzy po raz pierwszy pojawią się na scenie, a niektórzy być może zrezygnują w ogóle z trenowania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To ten materiał nie jest do Was. Zaczniemy ogólnikowo. Krótki odcinek. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko w nim ująć. Jeżeli wracacie po przerwie w styczniu do treningów, pamiętajcie, aby spokojnie rozgrzać silnik, żeby nie od razu rzucać się na ciężary, nie od razu na wysoką gdzieś objętość treningową, intensywność. Niech to ten pierwszy miesiąc, przynajmniej te pierwsze dwa, trzy tygodnie będą treningami wprowadzającymi, będą treningami full body workout na wszystkie mięśnie trzy razy w tygodniu. Do tego dorzućcie sobie też cardio, być może w dni nietreningowe, żeby gdzieś ta aktywność była każdego dnia, a niedzielę możecie sobie zrobić wolną. Przy układaniu takiego programu treningowego pierwszy tydzień przeplatajcie te treningi, jeżeli już je układacie, żeby na przykład ćwiczenie na górę, potem zrobić ćwiczenie na dół, czyli coś na czwórki, ćwiczenie na górę, coś na dwójki, lub mieszać coś na wyciskanie, coś na przyciąganie, coś na dolną partię. Tak, żeby to krążenie również cały czas pobudzać do aktywności, żeby móc później w lutym powolutku cały czas zwiększać intensywność. Pamiętajcie, że jest takie przysłowie, że jak szybko wchodzisz na wóz, tak szybko możesz z niego spaść. Także powolutku na pewno to przyniesie lepszy efekt, na pewno Was to nie zniechęci do tego, żeby dalej kontynuować e, swoje e, Swoje, swoje. No wiecie co, no. Co, tam co macie do kontynuowania. Okej, ku zachęcie do tego, żeby trenować w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jeżeli chodzi o mnie, oczywiście Roland Cziurlok, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, styczeń. Przechodzimy już do okresu masowego. Jak długo potrwa? Kompletnie nie mam pojęcia. Jak zawsze będziemy obserwować ciało, co się dzieje. Przeplatany ten okres na pewno będzie również mm, jakimś okresem odpoczynku, mniejszych treningów, yy, czyli będzie ich wychodziło o wiele mniej w tygodniu. Na pewno nie będą to ciężkie treningi jak w okresie masowym, tylko gdzieś lekkie, z zapasami powtórzeń, bawienie się treningiem, ale taki okres będzie około trzech czterech tygodni. Kiedy? Kompletnie nie wiem, czy to będzie marzec, czy to będzie kwiecień. Na pewno od stycznia plan treningowy już jest uszykowany. Jaki to będzie plan? Oczywiście wszystkiego dowiecie się na bieżąco, bowiem tych filmów będzie już więcej. Postaram się spać z tą kamerą i pokazywać moje treningi. Poza tym również na kanale pojawi się stara nowa seria, bowiem chciałbym też, będąc na siłowni, widzę te osoby początkujące, które kompletnie nie mają zielonego pojęcia, jak wykonywać dane ćwiczenie. Wstydzą się nieraz zapytać, jak co robić. Śmiało się pytajcie. Więc wrócę do tego, co było kiedyś, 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 jak robić podstawowe ćwiczenia, tutaj bez żadnych filozofii, bez żadnych matematycznych wzorów, jak robić podstawowe ćwiczenia na każdą grupę mięśniową, jak ten mięsień funkcjonuje, gdzie ma początek, gdzie przyczep, żeby sobie uzmysłowić, jak w ogóle ten mięsień powinien pracować. Taka seria na pewno się pojawi na kanale. Wracając do mnie, styczeń, rozpoczynam okres masowy, więc oczywiście pojawi się również odcinek, jak teraz będzie wyglądało moje jedzenie. Za dużych zmian nie będzie, bowiem jeżeli coś się sprawdziło raz, to dlaczego by tego nie powtórzyć? Aczkolwiek doświadczenie pokazuje, że jakbyśmy chcieli wszystko zrobić tak samo jak było, trzymając się planu, to na pewno nie wyjdzie. No taki jest nasz organizm, do pewnych rzeczy się przyzwyczaja, pewne rzeczy później odrzuca, pewne rzeczy rozpoznaje, więc pod tym względem należałoby ten organizm zaskakiwać. Na pewno, tak myślę, dzisiaj mam właśnie wideo z Rolandem, że będziemy się tego trzymać, że na pewno raz w tygodniu wpadnie jakieś zdrowe, niezdrowe jedzenie. <laughs> Zdrowe, czyli zrobione przez Sam, sam będę robił na przykład czy tam jakiegoś burgera, czy po prostu pierdzielę dobrą kiełbachę, bo tego mój organizm potrzebuje, żeby trzymać pełność. Treningi będą się odbywały w systemie jakim? No otóż już niedługo, tak jak powiedziałem wcześniej, pojawi się odcinek cardio. Oczywiście w okresie masowym również będę robił ile razy w tygodniu, jeszcze nie wiem, aczkolwiek myślę, że cztery razy to jest takie minimum pół godziny. Powiem Wam, że przyzwyczaiłem się do tego cardio, uwielbiam. Zawsze po treningu dużo rzeczy sobie gdzieś tam ogarnę na telefonie, także to ten już czas jest wykorzystany. W styczniu myślę, że pojawi się ten odcinek, bo zobaczymy, jaka to będzie waga, ale zaczynając z Ronaldem współpracę po takim recovery time w tamtym roku, w tamtym, w tamtym, bo to był na dwudziesty pierwszy w listopadzie zaczęliśmy, no to waga była, wahała się między, czyli w tym okresie, w którym jestem teraz, między sto sześć a sto siedem kilo. Teraz ta waga waga, waha się, jak tam się podje, między sto dwanaście a sto trzynaście, więc myślę, że tamten okres masowy na dobrej jakości skończyłem na stu osiemnastu kilogramach. Zobaczymy, jak wyjdzie ten sezon. Jeszcze raz, drodzy Państwo, bawcie się dobrze, śmiejcie się, bądźcie radości, radośni. Coś mi się język dzisiaj plącze, jeszcze, jeszcze, jeszcze się nic nie wypiłem. E, także bądźcie radośni, e, szukajcie pozytywów w swoim życiu, pozytywów w tym, czego nie lubicie, a na pewno świat będzie piękniejszy. Tego Wam serdecznie życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zdrowka YouTube, trzymajcie się, cześć.